Jak już usłyszałaś, kamerka zaczyna nagrywać. Nie?
Super.
No teraz potrzebujemy, żebyś dała rękę prawą przed siebie.
Okej.
Super. No to co, teraz lewa ręka.
Nie.
Tak.
Nie, nie.
Dlaczego nie?
No nie, bo lewą się trzymam jeszcze.
Ale ja cię trzymam z tyłu. Czujesz to?
No wiem, <laughs> ale...
No właśnie.
Aaaa!
Trochę trzeba mi zaufać.
Widzę cię pierwszy raz.
No cóż, czasami trzeba zaufać komuś, kogo się nie zna.
Dobra.
No to co?
Czekaj, bo miałam jeszcze pokazać ten, panoramę. Jak miałam?
Miałeś pokazać panoramę. Jak pokazać panoramę?
No, wrócić. <laughs>
No tak.
To tak się mówi, ale to wiesz, że tu się nie myśli racjonalnie.
Jest ciężkie. No to jest idealna opcja, tu nie trzeba myśleć. To jest nawet wskazane niemyślenie.
<laughs> Co ja robię ze swoim życiem?
Pokaż jeszcze ich na dole.
Aha, tam.
No, ekipa wsparcia emocjonalnego.
O, oni mi dają takie wsparcie, patrz w dół, patrz w dół.
Kamerka wystarczy, że spojrzy, to wystarczy.
<sighs>
Okej, dołóż proszę lewą rękę.
Dobra.
Super, chwyć bardzo mocno uchwyt. Ja odliczę 3, 2, 1 bungee.
Nie, nie odliczaj. Nie.
Mam tak mocno cię popchnąć? No bez sensu. Ja odliczę 3, 2, 1 bungee i na hasło bungee jedyne co robisz, to przechylasz się do przodu, ok?
Kurwa mać.
Co się dzieje?
Ja nie chcę.
To co? Kilka słów do kamery przed skokiem?
Kocham was, jak nie przeżyję, to pamiętajcie, że was kocham zawsze. Czasami mniej, ale wciąż.
<laughs> Dobra, to co?
<laughs> Ile to ma metrów?
Wyprostuj 90 niecałe.
Ja pierdolę.
No co? Na to się pisałaś.
Ja nie wiedziałam, na co się pisze.
No jak to nie wiedziałaś?
No wiedziałam, ale to chyba nie była trzeźwa decyzja.
Miałaś wiedzieć. No to co? Wyprostuj proszę łokcie, wyprostuj kolana.
Dobra. Czekaj, bo jak mam to chwycić? Tak dwoma rękami, tak?
Tak, bardzo mocno chwyć ten uchwyt.
Ja nie mam takich malutkich rączek.
I ja zaczynam odliczać, dobra?
Ja już płaczę. O.
No będzie dobrze. Ja odliczam, a ty się przechylasz.
No dobra jest.
3, 2, 1, bungee!
Nie, nie. Będzie. Kurwa! Ja nie chcę! <laughs> Ej, było zajebiście. Ale jest jeszcze raz. <laughs> Zajebiste to było. Ej, jakie to jest zajebiste! <laughs> Fajne. Mega fajne. Wow.
Jeszcze kawałeczek.
No dobra. O ja. <laughs>
Dobra, mam cię. Głowa do klatki piersiowej, na plecach lądujemy. Także jeszcze kawałeczek, sekundka. Witamy z powrotem na ziemi. <laughs> Jak było? Fajnie?
No fajnie było, no.